Witam, wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, to jest kolejny odcinek ARK Survival Evolved. Jak widzicie, to ładnie to rośnie, chociaż długo rośnie, ale ładnie rośnie, no. Pierwszy raz pogodę widzę taką mgłę. Nie wiem, nigdy nie spotkałem się z tym, może był jakiś patch, nie wiem, może po prostu miałem takiego pecha, że nigdy nie miałem po prostu mgły. Nie wiem już sam. No, ale myślę, że dzisiaj zdobędziemy kolejny e, artefakt. E, I się przygotujemy na to w miarę dobrze. Mm, no to na pewno... Te, ja mam dwie kusze? A, bo to jest ta lepsza kusza. Pamiętam, dobra. Więc ta kusza idzie tutaj, dobra. Ona jest ta lepsza, ta z lepszym damage'em. Yy, jestem przygotowany chyba w miarę. Hmm. Yy, to, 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 co to było? Co to było? A, właśnie, zapomniałem o nim w ogóle. Ankylo. Yy, możemy go przetestować i zobaczyć, jak nam bardzo tutaj będzie ładnie kopał. Ankylo, yy, siodło na Ankylo było dosyć proste do zrobienia. Yy, może wpiszę tutaj Anky... Nie ma? A, to się w Smithy robiło chyba. Wow. Siodło na Ankylo, Saddles, a Bronto, Sabertooth, Mamut. Mam siodło na mam mamuta, ale... Ale na Ankylo nie widzę. To mi się przyda do walki. Amunicja idzie do tego karabinu. Dobra, jeżeli będę musiał walczyć, to mam czym się bronić może. Okej, dziwnie, dziwnie to celowanie, to celowanie jest tak yy, nie... Nie powinno się tak trzymać broni celując, tylko trochę niżej, no. Dziwnie, bardzo dziwnie, ale... No jeżeli tak, to... Jeżeli tak, to, to co poradzę. Yy, ja, ja się nauczyłem w ogóle tego blueprintu na Ankylo. Jest to w, w chwilę jest, An... Ankylo Saddle się nie wyuczyłem. A to co to będzie? Jakaś zbroja. Yy. Ankylo tutaj nie ma, w Smithy na sto procent. Ankylo, a... O, Dragon, hy. Any. Nie ma! A tutaj. <laughs> e, o, jest. Ankylo Saddle. Saddle. Fiber potrzebuję tylko. Dobra, mamy fiber?
Coś tu mamy, dobra. Możemy robić. Więc fiber i saddle z dwieście siedemdziesiąt. Akurat mamy, a nie, to sto czterdzieści potrzebujemy. Zobaczymy, jak, jak tutaj nam będzie kopał. No i będziemy musieli pójść do tego. Aż sobie, kurde, tutaj strzelę w dodulca. Bum, leży. <laughs> Haha. Dosyć duży damage ma to, ale nie przesadnie wielki, nie? Bardziej ta broń się nadaje na P V P. Tu, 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 tu. O, kolejny dudu. Dudu, dudu. Boom. <laughs> Jak e, dziwnie się strzela z tej broni. Nie powinno się tak trzymać, tak, tak celując, kurde. No ale cóż. Skołpa musi, muszę sobie szybko zrobić sobie, żeby celownik mieć. O tak. I będzie dużo lepiej się strzelało. Eee... Mam? Mam. Dobra. Więc Ankylo, Access Inventory, Saddle. Jej, tak by the way. O, kupa się przyda. Dobra. Weźmy tą kupę. Kupa, kupa. No stój! Chcę mieć kupę. Hej, rusz się. Dobra. Chcę mieć kupę, no. No. Dobra. Weźmy te narkotyki, jagódki możemy, możemy zostawić. Zobaczmy, jak on kopie, bo ruszać się nie rusza za bardzo. Yy, na pewno waga ma trzysta siedemdziesiąt tylko. To jest za mało. To jest zdecydowanie za mało. Musimy dać więcej właśnie w ten. No dobra, więc pokaż, co potrafisz. O, powiem wam szczerze, że dużo flintu. Naprawdę ładnie. Ui, ui. Bardzo dużo flintu, ale no yy, szczerze, yy, <laughs> ale jest on strasznie wolny. Ale tak bardzo, bardzo wolny, więc ja będę musiał yy, na knupa go dać. A potem się jakoś wykombinuję, ale kopię yy, kamień, flint bardzo ładnie. I to się no bardzo przydaje. Nie ma z tym problemu. Z wagą może być problem. Bo strasznie mało ma tego. Przy okazji jagódki zbiera, ale to nas za bardzo nie obchodzi. O, zabiłem z kogoś, lol. Jedna jednego hita? Taki to poziom był. Piąty. E.
To nic dziwnego. Trochę jagódek. Drzewo też zbiera i touch, nie? Touch. Głównie touch. Można go traktować jako kilof. <laughs> Parę rzeczy wyrzuciłem z ekwipunku, te wszystkie tutaj, um, no wiecie, to co miałem i to, tego nie potrzebuję całkowicie, niech, niech to zniknie. E, no. I teraz tak, e, ile mam żarcia? Tutaj mam trochę tego. Hmm. A tak poza tym tutaj nie mam nic. E, tutaj mamy bardzo dużo narkotyków. Jeszcze więcej, to się przyda. Muszę iść odnieść tutaj kupę. Tak by the way, kupę, kupę, jeszcze tu jest kupa. Dobra. Coś tak nie za bardzo, to jest trzy tysiące sześćset, pięćdziesiąt sześć tysięcy, jedenaście tysięcy. Dobra, to tu od-, odłożymy kubkę, kubki. Kubki, kubki. Eee... Okej. Napełnijmy sobie wodę. I możemy lecieć do kolejnej jaskini. Tylko że jeszcze o czymś zapomniałem. A, żarcie. Więc access inventory. Eee, tutaj nie mam żadnego żarcia, ale wiki samiec ma. Przy okazji dajmy wiki samcowi mel damage, żarcie. I poczekajmy trochę, aż się wszystko tutaj ugotuje. Jeszcze na wypadek, gdybym smoka znalazł po drodze, a to jest duża szansa na to, to przygotowałem sobie tutaj więcej amunicji usypiającej. Może się to naprawdę bardzo, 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 bardzo przydać. Um, więc amunicja usypiająca szesnaście, strzały usypiające dwadzieścia trzy. No, jest duża szansa, że nam to wystarczy w zupełności na oswojenie smoka, chociaż nie wiem, jak to będzie. E, przy okazji może jeszcze napra-, a nie, to jest ta zwykła primitive. Um, a ta jest naprawiona, dobra. To wszystko chyba. A, i żarcie trzeba wziąć, takie zwykłe, zwykłe, yy, bo smok będzie żarł żarcie, mięcho, więc będziemy potrzebowali zwykłego, nieugotowanego mięsa. No sobie weźmiemy wtedy z tego jeszcze wiki samca i możemy ruszać. O nie. A! Dobra, weź tak, tak, tak.
No dobra, jeszcze może trochę, bo wątpię, żeby Knop go, wiecie, poradził e, w swoje szpony i przeniósł go, dlatego jeszcze może weźmiemy trochę narkotyków, tak o, żeby mu, wiecie, wpakować e, na siłę. Może tyle wystarczy, dobra. Okej, jestem gotowy, możemy lecieć. Knop, gotowy jest. Dajmy mu w movement speed, bo on jest taki wolny, że aż strach po prostu i żal. Um, no chyba wszystko jest. Tak przy okazji już może podlecę sobie do tego e, beacona, żeby zobaczyć, czy jest tam coś fajnego. Może? Nie, wątpię, ale czemu nie? Czemu nie podlecieć? Nic to nie kosztuje. Wee. O-o, do góry. Aktualnie ciężko będzie z niego coś wziąć. <laughs> e, nie, nie ryzykujemy. Nie, to, to nie ma szans. Nie, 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 nie. Nie. Odpada, odpada. Kolejny beacon! Tylko czeka, abym go podniósł, ale żadnego, żadnego smoka jeszcze nie widziałem. Nie wiem, może one są takie rzadkie i w ogóle. Chociaż wcześniej to widziałem tylko tamtego jednego smoka. Hmm. No zobaczymy. Może się trafi, może nie. Um, o Jezu, o Jezu, o Jezu, nie, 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 nie. Nie potrzebuję tego. Wow, co to było? Aha. Y, owady, muchy, ważki, czy tam co to jest? Komary, nie wiem. Coś, co kąsi. Jaskinia jest gdzieś tutaj, gdzieś w tym miejscu, gdzieś na tym miejscu, może, może bardziej na lewo to było. Oj, nie jestem pewny. Ja teraz to jadę z pamięci, z tego co widziałem parę dni temu. Chyba tu gdzieś. Gdzieś bardziej chyba na lewo. Nie wiem, tu powinno być. Wow. Smoka jak nie ma, tak nie było. Niestety. Są bagna. Może tu? Może? Dobra, znalazłem jaskinię. Jaskinia jest w... O Jezu. O, ginie. A, kupa. E, jaskinia jest w tym miejscu. Tutaj. Gdzie jest to me, me, mi, mi. E, dobra, więc możemy tutaj wejść i zobaczyć sobie pierwsze rzeczy, jakie tu zobaczę. Może trochę zdejmę gammę, bo ja, bo jest noc teraz. Wow.
Wow, jeszcze nic nie nacisnąłem. Okej. Kolory, ładne kolory. Aha, broń weźmy do łapy. Nie to... A ja nie mam zwykłej amunicji, dobra. To kusza może być. Dobra. To jest ta lepsza kusza. Więc nie powinno być problemu. Ej. Apteczki powinienem zrobić, ale... Palić to. Co my tu mamy? Jak na razie nic. Nic takiego strasznego. Muszę pamiętać, w którą stronę iść, bo to chyba jest labirynt? Ha. <clears throat> Tu nie, tu jest metal. Um, dobra, to tu. Tam się idzie do domu, do, do wyjścia. Idziemy dalej. I dalej. Co, już? Bo widzę, widzę, że tam jest ten, ale tutaj... A tu jest... Yy, nie wiem. Co? To wszystko? Naprawdę? Tyle? Nic więcej? Ale spodziewałem się czegoś więcej, ale... No, a nie, czekaj. To nie to, ale... Uuu. <clears throat> Szkoda, że to jest na trajka. Ale co to daje? Armor. Większy armor. Trajk. Biorę. Czemu nie? To nie wiedziałem, że w jaskiniach też się y, zwykłe itemy mogą pojawić. Słyszycie? Czekajcie. Dam głośniej za chwilę muzykę S F X jest na maksa. O Jezu. Dobra. E, moment. Słyszycie? Takie jakby gwizdy. Takie... Ej, to się zrobiło trochę straszne. Naprawdę. O kurde. Jakieś dziwne odgłosy tu mam, a wątpię, żeby tu był wiatr. Chociaż może. Ale nawet jeśli to jest taki trochę creepy. Lol. No, brakowałoby, żeby tu jakieś duchy były czy coś. Jezu, ja bym chyba e, zawału dostał. <laughs> Zobaczmy, co jest z tej strony, bo mnie ciekawi to. To jest woda, czy co? Nie, to nie jest woda. Ach, ten dźwięk, kurde.
Hmm. Weźmy się na jedno. Tu jest woda. Widzę, że jest głęboko, głęboko bardzo. Ja no po prostu wow. Wow. Ha, ha, ha. Ciekawe miejsce, powiem. Ta jaskinia wygląda jak zwykła taka jaskinia, ale ma jakiś taki specyficzny klimat. O, ale tu jest głęboko. Wow. Kryształy tam są i ciemność. Tam dalej. Wolę tam nie, nie, wolę tam nie iść, bo nie, bo coś mnie zabije i... I co? A z drugiej strony co mamy? Boże, to jest creepy. E. Trochę, trochę się zaczynam bać w tej jaskini, ale nie wygląda, jakby to miała być jakaś tutaj... O, wróć! To pająki są? To są naprawdę pająki, lol. Pierwszy raz widzę na oczy takie stworzenia. Kusza. Jeżeli to są pająki, to pewnie potrafią truć. A jak potrafią truć, to mam przejebane. Że tak powiem. Dobra, Araneo to są. O. Dobrze, że mam tą fajną kuszę. Odsuń się ode mnie. Oj, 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 oj. Yy. Dobra, padł. Hu, hu, hu. Nie mam za dużo strzału, ale pff, mogę zrobić je na miejscu, chyba. No nie, nie mogę. Muszę mieć tarcz, fiber i Araneo. Heh. Chityna, mięso. <clears throat> Dobra, uważ- uważajmy na kolejne, patrzymy przed siebie i w ogóle, bo ja nie chcę za bardzo trafić na gniazdo ich, że tam będzie ich dziesięć. Bo... <gasps> Jezus Maria! Co to było? Fuck!
No bez jaj! Nie, ja idę drugą stroną. Ja, ale dostałem dreszczy. O fuck. Nie. Nie, w drugą stronę. Walić tą, walić to, walić to. Nie no, bardziej creepy nie mogło to być. Ja pierdzielę, ale pełne pory mam. A... No chyba sobie żartujecie. What the fuck, a, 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 fuck. Nope. Tylko tyle powiem. Idziemy w drugą stronę. Nie. A. <clears throat> Tutaj znalazłem tą fajną rzecz. A nie, tak, ta jaskinia jest straszna. Um. Ja nie chcę nam wskakiwać i, i no nie móc wyjść, bo jak mnie coś otoczy, to będzie problem. A chcę być w miarę ostrożny. Tędy nie zejdę, dobra. Yy, też wiem, że ja nie wlecę do tej jaskini knupem, jeżeli myślicie o tym. Jest za ciasno. Ciasno, ciasne wejście na to. Więc to też, że tak powiem, jest niemożliwe. I mi się skończy żarcie, zanim ja coś znajdę, ale chyba... E... Hmm. Znowu pełno wody. Nie lubię już wody, bo tamte węże wyszły z wody. Po prostu tak, o. Bo tak chcemy. Akurat wtedy. Trochę to straszne. Nie, to wątpię, żeby było, było oskryptowane. <laughs> Po prostu mam takie szczęście i... Bo ta gra nie jest oskryptowana, więc wątpię, żeby tu były jakieś oskryptowane momenty, że gdzieś się pójdzie, a... O, to jest... Nie, nie, to jest... Tak, to jest to. No dobra. Uuu. Hello, echo, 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 echo. Zbroja mi nie pomoże na żadne węże i tak dalej, bo trucizna to trucizna i nie ma bata przeżyć po prostu. Uśpią cię i jest! I nic nie zrobisz. Nie! Nie ma! Fuck! Kusza. Drugą sztukę uśpimy, a potem zabijemy, wiecie? Bo ja nie mam zamiaru podchodzić, a wiem, że strzał mi nie starczy. Chociaż może. O.
Zobaczymy. Hmm. Nie ma drugiego węża. Były dwa czy jeden? Sam już nie wiem. Mamy kolejny artefakt of the Hunter. Yeah. O nie, kolejny wąż. Dobra, idziemy z powrotem do domu. Wychodzimy stąd jak najszybciej. Mam dosyć tej jaskini. Ona jest jakaś taka straszna. Creepy as fuck. W ogóle norm- normalne oświetlenie w tej jaskini jest takie. A. No to jeszcze bardziej creepy as fuck. As fuck. Kurde. Um, ale ja włączam tą gammę, żebyście widzieli wszystko, bo no wiecie, jest ciemno i teraz na przykład nic nie widzicie. Prawie. No u mnie jest jaśniej niż u was na filmie, bo film zawsze jest ciemniejszy. O odrobinę. Czasami znacząco, ale... Ale to jaskinia jest fajna, naprawdę. Lol. A teraz to gówno widzę i nie wiem, czy w ogóle przede mną będzie jakiś e, wąż czy coś. Może wlecę na gniazdo pająków, które się zrespiły, albo coś i... Eh. Pić. Eee, dobrze idę? Chyba. Dobrze, żebyście coś widzieli. O. Macie. <clears throat> Powiem szczerze, że się przyzwyczaiłem do pisania jedną ręką. W ogóle, w ogóle jak ja piszę coś na klawiaturze, na, robiąc coś, to nie lubię puszczać myszki. Nieważne co to by było, ale lubię zawsze myszkę trzymać i po prostu e, wtedy na przykład na czacie, na jakichś grach piszę jedną ręką zawsze. Czy to są jakieś Battlefieldy, czy to cokolwiek, to zawsze jedną ręką piszę. Nie, nie po prostu nie lubię spuszczać ręki z myszki. Nie lubię tracić kontroli nad postacią, bo to się zawsze może źle kończyć. A tak to pisząc mogę jeszcze kogoś zabić. <laughs> Knub, daj mi kupę. Kupa jest? Kupa, kupa, widziałem kupę. O jest, ale taki blobek. Kurde. Właściwie, właśnie zniknęła. No. Dobra. E, zostały nam jeszcze, czekaj, raz, dwa, trzy jaskinie. I wtedy będziemy mieli chyba wszystkie artefakty. Mm, są jeszcze dwa artefakty chyba, ale on ich się nie zdobywa w jaskini. Nie jestem pewny. Teraz tak, którędy jest do domu?
A tam, dobra. <clears throat> Tak więc e, to by było na tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. A smoka jak nie ma, tak nie ma i... Wiem, że nie możecie się doczekać niektórzy smoka. O Boże, śniło mi się to, mam déjà vu. I jeszcze znowu mi się to śniło, że mówię, że mam déjà vu, że mi się to śniło. Ja pierdzielę, jeszcze znowu mi się śniło to, że mówię, że się śniło, że się śniło i że mam déjà vu. <sighs> Przepowiadam przyszłość. Lol. W snach. Dobra. Tak więc to było na tyle. Pa, pa i trzymajcie się. Na razie. He, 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 hej. Pa.